Dziś zawitał do mnie Robert z takim fajnym kamperkiem Travel Van. I co w nim będziemy robić? Montować lodówkę A B M. Troszkę inny model niż ja mam u siebie. I będzie ona zamontowana tutaj. Lodówka fabryczna, która jest w nim w środku w zabudowie, zostaje. A ta będzie jako dodatkowa, ale nie zawsze tu będzie. Na niektóre wyjazdy, na niektóre będzie, będą rowerki dalej tutaj chowane w tym garażu tego kamperka. Więc misja tutaj jest taka, żeby tak ją przymocować, żeby nie przemieszczała się, nie przewracała podczas jazdy na boki, do tyłu przy, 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 w trakcie przyspieszania, bo przy hamowaniu będzie trzymała go ta ściana. A jednocześnie, żeby łatwo było, w łatwy sposób było ją odłączyć i wyciągnąć w przypadku, gdy będzie wyjazd z rowerkami. Działam i pokażę to dalej. Jeszcze pokażę Wam z drugiej strony, jak to wygląda taka lodóweczka. Bardzo fajna lodóweczka, polecam ogólnie, jak ktoś jeszcze nie ma. Kompresorowa, zasilana z dwunastu woltów. Niewielki pobór prądu. W środku to już pokazywałem na innych filmach, ale pokażę i tą przy okazji, bo trochę jest, różni się od mojej, bo ma cztery szuflady, a moja ma trzy, które się wysuwają. No i działam. To będzie wykręcone, bo to przeszkadza to ucho. Będą zrobione inne i wszystko, co będzie zrobione tutaj, jest ustalone z Robertem i będzie zrobione tak, jak on sobie życzył tego. Wspólnie żeśmy podumali, jak to wykombinować, jak podłączyć, którędy puścić, poprowadzić przewody. No i pokażę to na tym filmie. Może komuś się przyda. Podłączenie banalne, proste z takiej lodówki kompresorowej. Wystarczy zastosować bezpiecznik. Nie musi być taki oczywiście, jakie, jakiej kto tam uważa, taki może dać. Plus do plusa, minus do minusa tutaj. No i tylko kwestia, jak poprowadzić przewody. Ja je poprowadziłem w dół przez podłogę, pod podłogę i później na dole tam pod autem do podłogi będzie przymocowane, będzie schowane, oba przewody będą w takim peszlu, a peszel będzie W takim, o, w takich gniazdach, gdzie się później zatrzaskuje, wcześniej po przykręceniu do podłogi pojazdu. No i przejdę z tym na koniec, a na końcu pokażę Wam tam już w garażu, gdzie będzie lodówka stała, jak tam wykombinowałem podłączenie i zamocowanie jej. Co będzie trzymało lodówkę? E, takie deses, e, kantóweczki. Jedna u góry. Celowo jest wycięcie zrobione. I druga niżej. A dalej zobaczycie, dlaczego tak. Producent nie zaleca wiercić żadnych otworów w obudowie lodówki, przykręcać niczego do obudowy, więc listeweczki zmatowiłem tutaj tą część boczną lodówki, obudowy lodówki benzynką ekstrakcyjną odtłuściłem i przykleję to na klej Sikaflex pięćset dwadzieścia jeden, bo wszystko na ten klej kleję i nigdy mi się nic nie oderwało. Polecam też, jakby co, taki klej. Jest też elastyczny, więc przy wibracjach różnych tam, jak nawet będzie się trzęsło podczas jazdy, na pewno nie puści. Swoją zresztą też mam przyklejone listeweczki, a nie przykręcone i też mi trzyma. No i zaraz zobaczycie dalej, jak z tym pójdę tematem. Listeweczki przyklejone. Zostawiam do jutra, żeby sobie to dobrze wyschło. Kamper również zostaje do, do jutra u mnie. Dlaczego dwie, pomyślicie, a nie na jednej długiej? Bo jeżeli oderwie się jedna, to zawsze druga będzie nadal trzymać, tak? Połówka. Dlatego zrobiłem to z dwóch. Tak jest zrobione mocowanie na dwa paski i tam przez te listeweczki, które z boku przykleiłem. Jeden, drugi. Idziemy z drugiej strony. Tu jest dodatkowy uchwyt. Za to paskiem naciągając, nie wiem, czy to będzie widać, przez listeweczkę, przeciągając go, e, trzyma lodówkę. E, tam już są takie uchwyty, więc tutaj to wcale w żaden sposób nie spociło, a tutaj jest w szynie e, jeżdżący. No i teraz e, tutaj jak podłączyłem, żeby szybko ją odpinać e, i wyciągnąć e, gniazdko.
Wyciągam z gniazdka kabel. Tutaj wystarczy położyć i z lodówką można wyjechać. Dlatego też to jest ten wyświetlacz, który w którym programuje się też temperaturę, jest na stałe w lodówce, ponieważ zobaczymy jeszcze raz, nie jest złożone, ponieważ żeby nie, odłą- nie odłączyć go za każdym razem, on tutaj jest do lodówki przymocowany i tak chciał, żeby był przymocowany właściciel. No teraz jest ustawiona minus czternaście. Już sobie zbija pomalutku. Koniec pracy.